Jezioro Tonle Sap jest oddalone od miasta Siem Rep zaledwie o 15 km. Na pierwszy rzut oka jezioro wygląda jak szeroki, mulisty kanał, a nie największe jezioro Półwyspu Indochińskiego. Ostatnio wygląd nabrzeża jeziora Tonle Sap zmienia się nieco, ponieważ zainteresowało się jeziorem trzech chińskich biznesmenów ze stanu Yunnan w Chinach, którzy inwestując tu duży kapitał, zmieniają jego oblicze. Czerwona animowana linia wskazuje miejsce, do którego dojechaliśmy. Jest tu przystań obsługująca turystów, którzy przybyli tu lądem. Po porze deszczowej, kiedy poziom wody jest wysoki, można tu przypłynąć z miasta Siem Rep rzeką Siem Rep wodolotem. Przy nabrzeżu zacumowało kilka pływających domków, a że pora jest dość wczesna, tu i ówdzie trwa jeszcze śniadanie serwowane wprost z pokładowej kuchni. Pracują tu całe rodziny. Przedwcześnie dojrzałe dzieci zamiast ganiać za piłką, jak czynią to ich rówieśnicy w innych częściach świata, pracują jako chłopcy pokładowi na łodziach, a dziewczynki próbują sprzedawać miejscowe wyroby lub po prostu żebrać. Zdarza się, że kilkuletni chłopcy pokładowi oferują się paniom jako masażyści stóp lub nawet całych nóg. Fotka chłopca lub z chłopcem też ma tu swoją cenę. Zwykle to $1. Płyniemy łodzią, której wyposażenie w sporej, zasadniczej, jak myślę, części pochodzi z samochodu Hyundai, jakiegoś motocykla i innych odzyskanych ze złomu części. Leży tu nawet jakaś stara opona od samochodu, pewnie jako zapasowy odbój do wywieszenia na zewnątrz burty. Damy radę, w razie czego są kapoki, woda jest ciepła, a do brzegu nie jest tak daleko.
No i płyniemy. Jezioro Tonle Sap jest bardzo zmienne pod względem stanu wody w zależności od pory roku. Jego powierzchnia waha się od 2,5 tysiąca km² w porze suchej do nawet 20 tysięcy km² w porze deszczowej, a więc zmienia się ośmiokrotnie. A w najgłębszym miejscu jezioro ma 14 metrów. Jezioro Tonle Sap ma bezpośrednie połączenie z Mekongiem poprzez rzekę Siem Rep, która z niego wypływa. Po przepłynięciu 110 km wpada ona do Mekongu koło Phnom Penh i dalej już jako odnoga Mekongu o nazwie Tonle Basak uchodzi do Morza Południowochińskiego. Kiedy w Himalajach nadchodzą roztopy, a na nizinach padają deszcze, wtedy gwałtownie podnoszą się wody Mekongu, najdłuższej rzeki tej części Azji. Mekong rośnie w siłę, wijąc się przez Chiny, Birmę, Laos, Tajlandię, znów Laos, potem płynąc granicą Kambodży. I gdy dociera do Phnom Penh, jego nurt jest dość silny, by odwrócić bieg rzeki Siem Rep i wlać do wielkiego jeziora Tonle Sap olbrzymie ilości wody. Wtedy jezioro Tonle Sap występuje z brzegów i zalewa obszar do 20 tysięcy km², służąc za wielki zbiornik wyrównawczy. Jezioro chroni deltę Mekongu przed powodzią, a jesienią powoli oddaje wody do głównego nurtu rzeki. Takie zachowanie jeziora i rzeki umożliwia w porze suchej w Kambodży uprawę ryżu, a w Wietnamie nawadnianie. Cofająca się rzeka Siem Rep dodatkowo nanosi do jeziora żyzne osady aluwialne, wpływają też wraz z wodą do niego duże ilości ryb z Mekongu. I w związku z tym Tonle Sap należy do tych słodkowodnych akwenów świata, które mają największe populacje ryb. Roczne połowy wynoszą tu od 170 do 210 tysięcy ton. Jezioro jest ostatnio niestety narażone na niekorzystne skutki ludzkich poczynań w górze rzeki Mekong. Zapory hydroenergetyczne zbudowane w Laosie i w Chinach zahamowały naturalne wędrówki ryb i zaburzyły sezonowe wahania poziomu wód. Wpłynęło to również ujemnie na warunki tarła i całego cyklu rozrodczego ryb. Ostatnio również Tajlandia planuje zbudowanie wielkiej zapory na Mekongu. Największym jednak źródłem kłopotów Tonle Sap jest działalność ludzi na terenach przybrzeżnych. Nielegalny wyrąb ogołocił zbocza wokół jeziora, a wskutek erozji gleby zbiornik coraz bardziej zamula się.
Do wody dostają się też pestycydy z okolicznych gospodarstw rolnych, które zatruwają ryby oraz inne organizmy. Wyrąb i rolnictwo osuszają liczne mokradła, pozbawiając tarlisk wiele spośród 1300 gatunków ryb z jeziora Tonle Sap, a także coraz bardziej zagrażają uprawom. Bo przecież ta sama woda nawadnia pola uprawne Kambodży i Wietnamu. Od niepamiętnych czasów na jeziorze Tonle Sap bytuje kilka pływających wsi rybackich i liczne osiedla na palach rozmieszczone na wyżej położonych terenach, zalewanych przez jezioro w porze deszczowej. W zasadzie nazwa pływająca wioska jest błędnym określeniem spowodowanym złudzeniem optycznym. W rzeczywistości bowiem wioski te, a więc nawet szkoły, kościoły, restauracje i typowe khmerskie bary, nie pływają, lecz wybudowane są na wysokich, kilkumetrowych palach, które chronią je przed corocznym zalaniem. Ot cały spryt Kambodżan. Podnosi się poziom wody, to podnosi się wyżej domy. Oglądane przez nas pływające domki mają bardzo lekką konstrukcję, a pod podłogą pływaki z pustych beczek i pojemników. I to powoduje, że samoczynnie przesuwają się w górę i w dół po palach, w zależności od aktualnego poziomu lustra wody. Oglądane tutaj osiedla to dopiero przygrywka. Prawdziwe pływające wioski pojawią się na pełnym jeziorze. To, co w tej chwili oglądamy, to nie tymczasowe obozowisko. To normalny dom. Tak żyje znaczna część Kambodżan zamieszkujących okolice jeziora Tonle Sap. Niestety te wszystkie domy nie posiadają kanalizacji, nie mają koszy na odpadki, więc wszystko to, co jest już niepotrzebne, ląduje w wodzie. Kiedy woda opadnie, wszystko to tworzy wokół jeziora rozległe śmietnisko. Wodę do celów spożywczych mieszkańcy tej okolicy kupują z beczkowozów, które tu przyjeżdżają. Jeśli wody zabraknie, pozostaje woda z jeziora.
W tym rejonie jezioro jest na tyle płytkie i na tyle głębokie, aby móc łowić w nim ryby za pomocą okrągłej sieci rzucanej ręcznie na wodę i potem ściąganej. Zwykle rybacy robią to stojąc na łodzi, na przykład takiej jak ta, którą przed chwilą minęliśmy. Jeśli jednak łodzi się nie ma, trzeba to robić stojąc w wodzie.
ធម្មជាតិអើយនាងស្ងៀមស្ងាត់ ហាំងមានវិបត្តិដូចខ្ញុំដែរ ចំណែកខ្ញុំព្រួយព្រួងស្នេហ៍ ខ្លាញតែចិនគេដាច់អាល័យ ស្នេហ៍ឃ្លាតឆ្ងាយឆ្ងាយពីប្រានខានជួបភាំង តើឲ្យរំពឹងអ្នកណា
បងមិនបំភ្លេចអូនទេ បងឃ្លានទីស្នេហ៍ចាំងចិនដាទៅបំរើជាតិនឹងសាសនាសូមតាំងចិនដាណាពីសេកុំព្រួយអ្វីប្តីមកវិញមកមិនខានកល្យានចាំទទួលបង
ខ្លួនអូនជាស្រីសេចក្តីរលឹកនឹកប្តីធ្លាប់បីត្រកតែអូនមិនអាចខាត់គាំងបងនាងម្ដងមិនឲ្យអូនព្រួយផ្ដេចបាន
ញញឹមទៅថ្លៃដើម្បីទងជារាំងស្មីក្តីសុខសាបងឃ្លាតទៅចិត្តនៅនឹងកល្យានភ្លេងមិនបានទេអូ
អូនគ្មាននាងពឹងពាំងទេ គឺមានតែរូបប្រុងស្ងួន សូមបងប្រយ័ត្នថែខ្លួន អូនបាយបនឲ្យបងឆាប់បានវិលត្រឡប់មកផ្ទះវិញ មករួមក្តីស្នេហា។
គុំព្រួយឡើយប្រលឹងចិត្តបងពិតមិនភ្លេចសន្យាបងសូមស្បត់សាច់ចាសូមឲ្យលោកកាធ្វើសាសីថាស្នេហ៍ស្នេហ៍ភក្តីតែស្រីស្រស់លុះអងសង្ខា
Brzegi jeziora Tonle Sap otacza 5 kambodżańskich prowincji. U jego brzegów żyją ponad 3 miliony mieszkańców, z których 90% zarabia na życie łowiąc ryby i w miarę możliwości trudniąc się rolnictwem. Tutejsi mieszkańcy są doskonale zaznajomieni z naturą jeziora, które choć czasami wylewa i zmusza ich do przeprowadzania na wyżej położone tereny, jest przede wszystkim źródłem życia i utrzymania wielu rodzin. Kambodżańscy ichtiolodzy twierdzą, że na jednym kilometrze kwadratowym jeziora może znajdować się nawet 10 ton ryb. Inne statystyki mówią, że z Tonle Sap pochodzi połowa ryb spożywanych w Kambodży. W wodach Tonle Sap żyje ponad 1300 gatunków ryb słodkowodnych, a także węże, krokodyle, żółwie i wydry. Nad taflą wody dostrzec można także ptactwo przeróżnych gatunków, m.in. bociany i pelikany. Otaczające jezioro lasy bagienne regularnie zalewane są przez wodę i są doskonałym schroniskiem dla ryb w okresie tarła i składania ikry. Tonle Sap to nie tylko cud przyrody, lecz także główne źródło pożywienia dla większości mieszkańców Kambodży. Kiedy jezioro umrze, kilka milionów ludzi może nie mieć co jeść.
Dopłynęliśmy do miejsca, w którym jezioro rozlewa się szeroko, a na jego powierzchni widać rozległe, zorganizowane wioski. Ludzie żyją tu od lat w warunkach, których z pewnością większość z nas by nigdy nie zaakceptowała. Jest tu jednak kościół, szkoła, sklepy, khmerskie bary i restauracje. No i przypływamy my, turyści, traktowani przez mieszkających tu ludzi jak bankomaty. Należy tylko do każdego z nas dopasować kartę, aby wypłacił gotówkę. Zorganizowane rodzinne żebractwo jest tu sposobem na życie dla wielu rodzin, szczególnie dla tych, które mają malutkie dzieci. Nim jeszcze dopłynęliśmy na miejsce, już dobijały do nas łodzie. Najczęściej mama za sterami łódki, a dziecko lub dzieci z przewieszonymi przez szyję wężami, powtarzające jak mantrę coś, co z pewnością ma u nas wywołać współczucie i wyjęcie portfela. Choć przewodnik wspominał nam o tym, że czekają nas takie właśnie sytuacje, ale mimo tego w pierwszej chwili przeżywamy szok. Z czasem zaczynamy się przyzwyczajać i przyglądać temu żebraczemu pokazowi. Oni robią to przecież codziennie tak długo, jak długo są tu turyści. To po prostu ich praca. Ci, którzy przechwycili nas przed dopłynięciem do celu, są lepszymi psychologami. Wiedzą, że mają większe szanse, kiedy są sami, bez konkurencji, kiedy turyści jeszcze nie oswoili się z widokiem dzieci z wężami na szyjach i wyciągniętymi w proszącym geście rękami, a w portfelach mają drobniaki, z którymi łatwiej jest się im rozstawać. Przygnębiająca jest myśl, że dzieciom wdrukowuje się od najmłodszych lat żebracze zachowania. Czy będą one w stanie kiedyś zarabiać w inny sposób na życie? Czy ich dzieci będą musiały też tak jak one teraz pracować?
W wioskach na wodzie i tych na palach na lądzie wokół Tonle Sap mieszkają nie tylko Kambodżanie. Mieszkają tu uchodźcy z Wietnamu, Czamowie, Chińczycy, wszyscy ci, którzy uciekli z własnego kraju, ratując życie, bo po fortunę to oni tu nie przyjechali. Większość domostw na Tonle Sap, za wyjątkiem rządowych budowli i kościoła, mówiąc delikatnie, najlepiej nie wygląda, co świadczy o kondycji finansowej ludzi. Wioska, do której przypłynęliśmy, nazywa się Chong Nes. Jest tu szkoła, sklepy, knajpy, farmy krokodyli hodowanych na mięso i skórę, ale nie ma wodociągów i elektryczności. Trudno to sobie wyobrazić, jak można żyć bez czystej wody do picia i bez prądu. Okazuje się, że można. Przybijamy do przystani przeznaczonej dla turystów. Oczywiście czekają już na nas dzieci z wężami na szyjach na łódkach, z mamą, na piechotę na pomoście i na duraluminiowych miskach na wodzie. Cel wszystkich dzieci oczywiście taki sam. Pierwsze, co rzuca nam się w oczy, to otoczona stalowym płotem farma krokodyli. Tu oprócz krokodyli chodzących po drewnianej podłodze można ocenić przejrzystość wody w jeziorze. Taka woda jest tu wszędzie. Czy nadaje się ona do czegoś więcej jak przemysłowe zastosowanie? Nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Te sympatyczne gady hodowane są tutaj zamiast kur. Ich mięso jest podobno bardzo smaczne, a wyroby skórzane do tej pory były w cenie. Ostatnio jednak spadł popyt, a z nim i opłacalność. Wiele farm zarzuciło hodowlę krokodyli.
Tak wygląda łowienie ryb przy pomocy okrągłej sieci, jeśli nie ma się łodzi. Jest pora sucha, kiedy łowi się głównie ryby. W porze mokrej mieszkańcy wiosek opuszczają gremialnie swoje domki i wypływają na zalane, zarośnięte krzakami tereny wokół jeziora, gdzie żyją węże. Tu w dryfujące sieci łowi się do 7 milionów węży rocznie. To zaspokaja popyt lokalnych farm krokodylich na tanią karmę. Połów węży na taką skalę doprowadził niektóre gatunki do ryzyka wyginięcia. Pewnym rozwiązaniem byłby zakaz połowu węży w okresie ich rozrodu, to znaczy od listopada do grudnia. Węże są jednak obok ciągle malejących zasobów ryb jednym ze źródeł utrzymania wielu kambodżańskich rodzin. Prawdziwe interesy robią jednak nie rybacy, ale pośrednicy na placu targowym Chong Ne, bowiem sprzedają oni dziennie do 50 tysięcy węży. Czerwone chrząstkowate mięso węży jest coraz częściej traktowane również jako pożywienie i trafia na talerze Kambodżan w postaci suszonej albo smażonej. Skóry węży, a również i mięso trafiają na rynek bogatszej sąsiedniej Tajlandii. Przy obecnym tempie połowów węże słodkowodne wkrótce mogą zniknąć z jeziora Tonle Sap. Różne organizacje ochrony środowiska i zagrożonych gatunków gorączkowo poszukują rozwiązania, które dałoby rybakom jakąś opłacalną alternatywę.
Suchy dok to może nie do końca adekwatna nazwa do miejsca, obok którego przepływamy. W każdym bądź razie tu remontowane są łodzie ludzi żyjących na jeziorze. Kiedy woda jest wysoka, wpływa się łodzią pomiędzy wysokie bambusowe pale wbite w dno, pod łódź podkłada się poprzeczne grube legary i przywiązuje się je do pionowych żerdzi. Kiedy woda opadnie, łódź pozostaje w powietrzu i można remontować jej dno. Na zwodowanie łodzi po remoncie trzeba jednak poczekać do ponownego podniesienia się poziomu wody. Kiedy łódź osiądzie na wodzie, można bezpiecznie wypłynąć z pomiędzy pionowych żerdzi. Ktoś z naszej wycieczki, widząc to, z przekąsem powiedział: Castorama. I jak to szybko się zapomina. 20 lat temu w Polsce było nie tak, ale podobnie i szło w tym kierunku. Ten w cudzysłowie tankowiec to stacja paliw z jednej z wiosek na wodzie. Tu łatwiej dostarczyć paliwo lądem, dalej popłynie już wodą. Czy to bezpieczne dla środowiska? No cóż, a jest jakieś inne rozwiązanie? A na naszej łodzi wszystko pracuje jak w zegarku. Na wyprzedzającej nas łodzi nudzący się pokładowi chłopcy, pewnie żeby się przed nami pochwalić swoją sprawnością, dają nam pokaz tajskiego boksu. Strach pomyśleć, co by się stało, gdyby któryś z nich w ferworze walki przeleciał przez tą niską barierkę. Oglądamy ich zmagania w napięciu. Dobrze, że już widać końcową przystań.
Wita nas, a zarazem żegna miejscowa orkiestra złożona z osób okaleczonych wybuchami min. Rozminowanie Kambodży trwa nieprzerwanie od czasu zakończenia wojen. Jak się szacuje, jeśli tempo rozminowania zostanie utrzymane, to Kambodża będzie wolna od min za 200 lat. Obok orkiestry stolik z nalewkami na kobrach i innych żyjących tu zwierzętach. Nie kupujemy. Wwiezienie tego do Polski jest karalne. Te zwierzęta są u nas pod ochroną.